Jesteśmy teraz na Gubałówce, gdzie spora część turystów zaczyna swoje zimowe wakacje. Istnieje jednak duże prawdopodobieństwo, że część z nich pójdzie na pozornie łatwe szlaki, jak na przykład do Morskiego Oka, albo wyjedzie kolejką na Kasprowym i pójdzie w stronę najbliższego wzniesienia, czyli Beskidu, dokładnie w tych samych ubraniach, które mają teraz na sobie.
Mamy dość takie mm, lekkomyślne czasem podejście do gór. Nie jesteśmy świadomi po prostu wielu zagrożeń, które w tych górach są i często ludzie naprawdę nieprzygotowani w takim stroju miejskim potrafią się wybrać na taką trudniejszą wycieczkę, gdzie już trzeba by być przygotowanym na warunki takie, nazwijmy to czasem alpejskie. To jest właśnie też pewna specyfika Tatr, że tu bardzo blisko Zakopanego są szlaki i można godzinę, dwie spaceru znaleźć się w takim miejscu, gdzie naprawdę można sobie zrobić krzywdę.
Ledwo zaczął się sezon zimowy w górach, a już daje o sobie znać nasza ułańska fantazja. Kobieta w rajstopach i trampkach idąca do Morskiego Oka. Ojciec, który w huraganowym wietrze utknął z ośmioletnim dzieckiem na Pośredniej Turni. Czy turyści, którym w wyznaczeniu trasy wycieczki pomagał nieskutecznie chatbot. Pomimo corocznych apeli ratowników górskich uparcie popełniamy te same błędy, a w górach, jeśli zdarzy się nam wypadek lub osłabniemy ze zmęczenia czy zimna, na ratunek trzeba czekać w nieprzyjaznym miejscu nawet wiele godzin.
W okresie takim pozasezonowym, jak to u nas mówimy, tych pacjentów mamy dwudziestu, trzydziestu na dobie zarejestrowanych osób w sorze urazowym, a w sezonie jest to no, jakieś trzy cztery razy tyle osób. Wciąż dochodzi do sytuacji, kiedy ludzie e, zupełnie nieprzygotowani, zupełnie nieświadomi e, dostają się w miejsca po prostu no, dla siebie obce, nieznane i, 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 i ma to różne e, skutki.
I niebezpieczne.
Najczęściej są obrażenia e, kończyny dolnej w zakresie kolan, e, stawów skokowych. Mówimy tu o skręceniach i złamaniach. Także kończyn górnych, e, okolicy barku, e, przedramion. E, no i także kolejne to urazy głowy, klatki piersiowej.
By zminimalizować ryzyko, przygotowania do górskiej zimowej wycieczki powinniśmy zacząć już w domu.
Pierwszą rzeczą, którą bym wszystkim sugerował, którzy przyjeżdżają w góry, nie tylko Tatry, różne góry w Polsce, to sprawdzenie prognoz pogody oraz sprawdzenie zagrożenia lawinowego, bo to...
Grzeszymy tutaj jako turyści, prawda?
A, no zdecydowanie. Nie róbmy wtedy wycieczki na sześć siedem godzin, kiedy wiemy, że za trzy godziny będzie bardzo mocno wiało, będzie silny opad śniegu, intensywny i brak widzialności, dokładnie.
Albo mgła.
No więc y, to możemy robić już y, z pozycji domu, tak? Skorzystając z internetu. Świetna strona lawiny kropka topr kropka p l, która w Tatrach określa y, stopień zagrożenia lawinowego.
Lawina może zejść w każdych warunkach. To nie jest tak, że bo mamy pięć stopni. Ludzie mówią często, e, to tylko dwójka, a ratownicy mówią, to aż dwójka. Statystycznie najwięcej wypadków jest przy drugim stopniu zagrożenia lawinowego.
Bo najwięcej wtedy wychodzimy, sądząc, że jest bezpiecznie.
Tak, dokładnie.
Dlatego warto wyposażyć się w sprzęt lawinowy i umieć go używać, albo wybrać bezpieczniejsze góry.
Jesteśmy na szlaku czerwonym z Rabki na Maciejową. Jest to część głównego szlaku beskidzkiego, w Gorcach generalnie, na obrzeżach Rabki Zdroju.
Przez to, że traktuje się te góry jako e, dużo prostsze e, od gór wyższych. Często turyści właśnie w takie tarapaty się e, gdzieś tam e, wplątają. Okazuje się, że gdzieś nie są przygotowani, nie mają latarki, nie wiedzą, że szlaki są zawiane, że, że pokrywa śnieżna w mieście nie jest taka sama jak na szlaku, gdzie ten, ta, ten śnieg jest nawiewany, jest go dużo więcej.
A w jakie tarapaty możemy się wpakować w takich górach, w Gorcach?
Możemy się na pewno wychłodzić w wyniku nieodpowiedniego ubrania, w wyniku przebywania w takich warunkach zimowych przez dłuższy czas, przez niedobre zaplanowanie wycieczki, czyli gdzieś tam nie, nie przeliczymy sobie dobrze czasu do schroniska, nie zwrócimy uwagi właśnie, że ta wędrówka zimą jest dużo dłuższa niż wynika z przewodnika, z mapy w, w czasie letnim.